Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się Tomasz Rafał Caregorodcew, jestem prezesem Fundacji Bee Like Us. Jest to fundacja, która zrzesza osoby pasjonujące się i zainteresowane pszczelarstwem, ale także zapylaczami i ich ochroną. Organizujemy szkolenia, organizujemy także różnego rodzaju happeningi oraz wszelkiego typu prelekcje na temat pszczół, zapylaczy. Też żeby propagować to jako nie tylko jako profesjonalne zajmowanie się tymi pszczołami, ale również formę rekreacji dla osób, które chcą dopiero zacząć swoją przygodę z pszczołami. Chciałbym Państwa zaprosić tutaj do naszej strony internetowej, konkretniej www.beelikeus.pl, a także na media społecznościowe, na których istniejemy i tam też można wymieniać z nami swoje poglądy, można z nami konwersować, można też podjąć z nami współpracę. Zapraszamy tutaj chętne osoby, które chcą poznać, czym są zapylacze, jaką rolę spełniają tak w naszym ekosystemie. Bardzo chętnie o tym opowiemy. Każdy człowiek, który tutaj z nami współpracuje, jest pasjonatem, chętnie podzieli się też wiedzą. Bardzo dziękuję Państwu za poświęcony czas i zapraszam do nas tutaj, do Bee Like Us.